Dzisiaj będzie odcinek rozrywkowy. Ktoś mi podesłał takie zadanie, rzekomo na jakiś Harvard egzaminacyjne, które trzeba rozwiązać bez kalkulatora. Widziałem, że na YouTubie rzeczywiście ono jest rozwiązywane przez jakichś ludzi, ale tak dziwnie jest rozwiązywane z jakimiś takimi mnożeniami różnych liczb na kartce i w końcu tam im faktycznie wychodzi dobry wynik, ale to zadanie można rozwiązać nie tylko na kartce bez kalkulatora, ale i w pamięci po prostu dałoby się to zrobić. Oczywiście wymaga to odrobiny skupienia i nie jest może takie oczywiste od początku, ale jak zaczniemy to robić, to się okazuje, że liczby są takie dające się łatwo zapamiętywać. No i oczywiście najważniejsze jest to 8 do potęgi ósmej. No to 8 do potęgi ósmej to mamy tak, 8 do ósmej to jest to samo co 2 do trzeciej i do ósmej, czyli to jest to samo co 2 do 24, czyli to jest to samo co 2 do 12 razy 2 do 12. A to 2 do 12 to już jest takie coś, co może być łatwe do liczenia w pamięci. Ja wiem, że wygląda dość strasznie jeszcze na początek, ale pamiętajmy, że to jest dwójka, to się łączy z tymi wszystkimi informatycznymi bitami, bajtami i tak dalej. A wiemy z podstawówki i z różnych dowcipów o informatykach, że 1 kilobajt, czyli 2 do 10, to jest 1024. To już nie musimy tego liczyć, chociaż tam można by sobie na piechotę tam dojść do tego 1024. A to oznacza, że 2 do 12 to jest 1024 razy 2 i razy 2, czyli że to jest 2048 razy 2, czyli że to jest 4096. No to można przemnożyć w pamięci. Mnożenie przez 2 to zwykle jest pamięciowa sprawa. Czyli 2 do 12 razy 2 do 12 to jest 4096 razy 4096. Można to oczywiście sobie usiłować pomnożyć w pamięci, ale nie sugeruję, bo to by długo, długo trwało i łatwo się pomylić. Nawet na kartce mnożąc to wcale nie jest takie banalne zadanie. Natomiast można zauważyć inną rzecz, że 4096 razy 4096, czyli 4096 razy 4096 to jest to samo co 4100 minus 4 razy 4100 minus 4.
A to przez wymnażanie czynników w nawiasach, no to mamy tak, 4100 razy 4100 minus 4 razy 400 i minus 4 razy 400, czyli minus 2 takie same czynniki 400 razy 4 i minus plus, bo tu minus z minusem daje plus, 16, tak? 4 razy 4. To trzeba już teraz będzie zapamiętać tą liczbę. 4 razy 400 to jest 16 400, razy 2 to jest 32 800. No to generalnie tego się nie liczy, to jakby mnożenie przez 2, przez 4 takich liczb jeszcze z zerami, no to nie jest jakiś problem. Czyli mamy 32 800. To jest jedna liczba, którą musimy zapamiętać, żeby policzyć to mnożenie. No i oczywiście musimy potem pamiętać jeszcze o tym dodawaniu 16, tak? Z tym, że tu będziemy musieli pamiętać, że to będziemy odejmować. I teraz musimy jeszcze policzyć to, co jest tutaj. No też można by może to na pierwszy rzut oka ocenić, ale jakoś ja na pierwszy rzut oka tego nie widzę. Natomiast możemy zrobić dokładnie ten sam myk. Czyli możemy zrobić coś takiego, że 4100 razy 4100 to jest dokładnie to samo co 4000 plus 100 razy 4000 plus 100. No i tak samo mnożąc, tylko tu nie mamy już znaku minus, więc jest nawet jeszcze prościej, to mamy tak. Nie wiem, czy mi się tutaj zmieści, to napiszmy to tu. To mamy tak, 4000 razy 4000, 4000 razy 4000, dodać, no to ja tu tak mnożę, ale to jest taki wzór na kwadrat sumy, tak? Więc mamy 2 razy 4000 razy 100 i dodać 100 razy 100. I wszystkie te liczby są stosunkowo łatwe do policzenia, bo jest straszna fura zer. Czyli mamy tak, 4000 razy 4000 to jest 16 milionów. 16 i 6 zer, 16 milionów. Do tego dodajemy 4000 razy 100, czyli to jest 400 tysięcy razy 2 to jest 800 tysięcy. 800 tysięcy, tak? Czyli 8 i 5 zer, tak? Bo tu mamy 5 zer. No i 100 razy 100, no to jest 10 tysięcy.
Czyli no, same zera po prostu, więc dodawanie jest banalnie proste. 16 milionów 810 tysięcy. O. I to jest kolejna liczba, którą powinniśmy policzyć w sumie w pamięci, widząc te działania przed oczami. Nawet ich nie zapisując, bo to je można sobie wyobrazić jednak bez problemu. Zwłaszcza z powodu tej dużej ilości zer. Czyli mamy tak, 16 milionów 810 tysięcy minus 32 800 plus 16 i minus 88. To sobie może jeszcze zróbmy tutaj takie działanie, że minus 88 plus 16 to się równa 78 i 6 odjąć to jest 72, minus 72. O, minus 72. No to jest jedyna taka liczba trochę kulawa, którą trzeba zapamiętać. No nie ma żadnych zer, no ale to jest dwucyfrowa liczba, no to nie jest jakiś problem. Czyli wszystko, co powinniśmy zapamiętać i zrobić, to jest tak. 16 milionów 810 tysięcy odjąć 32 800 i odjąć 72. Czyli 16 milionów nam zostaje. 810 tysięcy odjąć najpierw 30 tysięcy to jest 800 tysięcy, odjąć 20 tysięcy to jest 780 tysięcy, odjąć 2000 to jest 778 tysięcy i odjąć 800 to jest 777 200. Czyli 777 200, tak? No bo mieliśmy 778 i odjęliśmy 800, to 7777 200. Czyli 16 milionów 777 tysięcy 200 i jeszcze odjąć 72. No to to już naprawdę nie jest problem. 200 odjąć 72 to jest 200, odjąć 70 to jest 130 i odjąć 2 to jest 128. Czyli zostaje nam 16 milionów 777, tu się nic nie zmienia, 128. O. I to jest nasz wynik. Tak, czyli 8 do 8 minus 88 to się równa 16 milionów 777 tysięcy 128. O. I to jest rozwiązanie tego zadania. Na kartce zajęło niewiele.
Mnożenia są z wieloma ilościami zer, mnożenia przez 2, to naprawdę wszystko daje się ogarnąć pamięcią i nie trzeba zapisywać. No ale nawet można by uznać, że jak sobie w pamięci liczymy i na kartce sobie zapiszemy te pośrednie wyniki, to już nam totalnie uprości sprawę i naprawdę nie tylko bez użycia kalkulatora, ale bez robienia żadnych mnożeń na kartce. Tylko po prostu w pamięci to się daje policzyć. No sprawdźmy tylko, czy to nam dobrze wyszło, tak? Tu mam taki kalkulator, o, cud techniki z lat 70., Texas Instruments TI-30. To jest dopiero maszyna, patrzcie. 8 do potęgi ósmej to się równa. A to już mamy to, co żeśmy tam mieli, bo tam mieliśmy 16 milionów 800, znaczy 777 200, a tego 16 żeśmy tam inaczej odejmowali, ale to już jest to. No w każdym razie od tego odejmujemy 88 i to się równa 16 milionów 777 128. No to wygląda na to, że się zgadza. I to by było na tyle. No jeszcze Wam pokażę ten cud techniki z lat 70. To jest kalkulator Texas Instruments TI-30. Produkcja pewnie około 78, 77 roku, bo to jeszcze w Stanach. Później w Europie było więcej egzemplarzy z Włoch, bo tam robili na licencji. No, oprócz tego, że miał bardzo ładny design, 9-woltowe zasilanie, niektóre miały akumulator ładowany ładowarką, tu było gniazdo. No, oprócz tego zadbano też, żeby wizualnie obliczenia robił bardzo fajnie. A tu zbliżymy, może będzie to w miarę dobrze widać. Wyświetlacz ma z czerwonych LEDów, ale takich punkcikowych. Także to też ładnie wygląda. No i każde obliczenie, znaczy zwłaszcza te bardziej skomplikowane, są wizualizowane jako taki wysiłek elektroniki. A oprócz tego jeszcze jest też tak, że jakby ktoś myślał, że wygaszacze ekranu zostały wymyślone dopiero w okresie komputerów osobistych, no to właśnie tutaj mamy przykład, że już wtedy myślano o oszczędzaniu i wyświetlacza, i energii elektrycznej. I ten kalkulator ma klasyczny wygaszacz ekranu. Po około minucie, zdaje się.
Zaraz się powinien włączyć. O! I już się elegancko, no chyba nie minucie, to 30 sekund może, albo nawet 15. W każdym razie włącza się i mamy taki piękny wygaszaczek ekranu. Także bardzo fajna zabaweczka. Oczywiście jak włączę jakikolwiek klawisz, przycisnę, to się pojawia ostatnia cyfra, ostatnie działanie. No i tak to właśnie wyglądało. Amerykańskie cudo z lat 70.